Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku, takim szybkim, fajnym odcinku, którym jest nasza zabawa łańcuszkowa. Zostałam nominowana przez Mateusza z kanału Mati Drapie. Yy, nie wiem Mati, ale coś mnie dzisiaj tknęło, żeby zajrzeć na Twój odcinek yy, z nominacją od Lucynki i tak czułam, że to Ty będziesz mnie nominował. Bardzo Ci dziękuję. Fajna zabawa, lubię takie zabawy, lubię takie wyzwania. No mój numerek, no to oczywiste, prawda? Niulowa dwunastka. Z tego co wiem, to Lotto nie wypuszcza już wygranych w Niulowej dwunastce, bo się dowiedziało, że to ja i że ja tutaj fajne wygrane trafiam. No ale zobaczymy. Nie no, żartuję oczywiście. No dobrze kochani, to co? Ja mam, wyboru w ogóle nie było, to od razu mówię. Ekstra linię razy dwa, ale spokojnie, mam nadrapane, zostawiłam tylko po pięć symboli, także nie będę Was tutaj trzymać w niepewności długo. Big siedem siedem, magnetyczne pięć, żabka y, szczęścia, pieniędzy jak lodu, Lucky Day, dziesięć razy kasa, mała krzyżówka, małe szczęśliwe linie, miętowa kasa, pensja i konieczynka. No mój wkład, tak jak tu już to podliczyłam, kochani, to jest siedemdziesiąt jeden złotych, także no co, no, no lecimy, nie? Zobaczymy, czy Niulowa dwunastka jest dalej w formie. Yy, ja yy, po drodze powiem, kogo nominuję. Yy, miałam kogoś innego na myśli. Bardzo chciałam yy, nominować, ale zmieniłam zdanie i powiem Wam po kolei. Oczywiście konieczynka z numerem dwunastym. Szukamy konieczynek. A mamy drzewko, ślimak, klucz, wiewiórka, rybka i wiśnia. Wygrana byłaby to pięć złotych. No dobra, teraz kochani zrobimy sobie pensyjkę. I co my tu mamy? Numer dwunasty też. I liczby dwadzieścia i dwadzieścia osiem. No dobrze. No i co mamy? Mamy dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć. O, tu było czterdzieści złotych, ale nie dali. trzydzieści trzy, pensja i dwadzieścia dziewięć dali oboczka. No trudno, też pusto. Mówiłam wam. <laughs> Jak będzie zero, no to będzie zero. Dobra. Dwunastka miętowa. Wybierała mi pani w kolekturze. Akurat byłam na ryneczku po zakupy i... Dobra. trzydzieści siedem, trzydzieści trzy, a szukamy pięćdziesiąt siedem i czterdzieści cztery. Dali trzydzieści jeden, trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście, czternaście, czterdzieści sześć blisko i czterdzieści trzy łoboczek. No dobra. Miałam wziąć mega, yy, mega linie, <laughs> były z numerem dwunastym, ale stwierdziłam, że już nie, stop. E, mała krzyżóweczka, mamy tylko jeden, jedno słowo, kwit. I zostawiłam jeden na dole rząd literek i szukamy literki S. Dobra, mamy mops, mm, drugie słowo. Dobrze, jeszcze S gdzieś jest. Tu mamy sy, sy, sy. No chyba wszystko. Dobra, kolejna literka to literka L. Tu mamy, tu jest L, tu mamy L. Tu mamy Y teraz. Y, Y jeszcze gdzieś nie dali. A teraz literka C. C, C, C. Tu mamy. I już więcej nie ma. I ostatnia to literka F. Mamy F. Tu na górze jeszcze mamy S. No i to by było na tyle, nie? Sprawdźmy sobie B, B, T. Tak, czyli pusto. <laughs> Dobra, zrobimy sobie, kochani, gdzie ja mam te... Ach, schowały się mi te szczęśliwe linie. Bardzo jestem ciekawa ich. Czy też będą puste? No i szukamy. Pomarańcza. Pomarańcza jest. I tu mamy kolejny symbol wisienki.
Wisienek nie ma. Dalej biedroneczka. Mamy biedroneczkę i tu na górze. Ok. Garnek. Garnek, garnek. Chciałam inny numerek wziąć, ale wiecie, że ja to niulowa dwunastka. Każdy czeka na odcinek z dwunastkami. A tutaj dopiero by było. Dobra. Dalej, kochani, słoneczko. Mamy słońce. Kluczyk. O, kochani, jest linia niulowej dwunastce, szczęśliwe linie. Dobrze. Jabłuszko. Tu mamy jabłko i tu mamy jabłko. I ostatni symbol to gruszka. Tu mamy, tu jest, tu jest i to tyle. To co? Trzy złote? Trzy złote. Ale jest, Boże, nie mamy zera, kochani. D D to jest trzy złote. <laughs> Maraton zaliczony. Zrobimy sobie jedne ekstra linie. One to szybko pójdą, bo tak jak powiedziałam, zostawiłam tylko parę, parę symboli. Linie mi się żadne nie utworzyły, także wszystko przed nami. Mam starą wersję i nową wersję. Cytrynka, jeszcze mi nie zbrzydły te linie. Tu mamy, dobra. Kolejny symbol to rolki. Rolki, rolki szukamy, mamy rolki. No, taki bogatszy troszkę odcinek, no ale tyle tych dwunastek mi ta pani powyciągała. Mówię, dobra, biorę wszystkie. Ok, tu mamy okulary, tu mamy okulary. Dalej. Słonik. Lecimy po słonika. Mamy. Tu mamy słonika. Tu jest słonik i na dole. Fajnie. Krabik. Krabika nie ma. A jest krabik. Dobrze, o, jest kolejny. I następny, proszę bardzo. No i ostatni symbol. Klapki. Czy były klapki? No nie, kochani, nie ma klapek. Czyli co? Ekstra linie, stara wersja, dwunastka pusta. No.
Dobrze, no to teraz sobie zrobimy Lucky Day. Też z numerem dwunastym. No i szukamy, kochani, może te będą szczęśliwsze. czterdzieści dwa, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt dwa i trzydzieści dziewięć. Fajne. dwa, dwa, dwa. Dobra, dwadzieścia dwa nie ma, dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia osiem, jedenaście, pięćdziesiąt trzy obok. Oj, tutaj aż normalnie, ale nie mamy dwadzieścia cztery, mamy czterdzieści dwa, trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy też lustro, pięćdziesiąt osiem i trzydzieści jeden obok. Ajajajajaj, całe te zdrapki. Dobrze, no to teraz pieniędzy jak lodu. I szukamy, tutaj mamy osiemnaście, trzydzieści dziewięć, czterdzieści cztery i dwadzieścia dwa. Albo diamencik. Mamy czterdzieści trzy obok, trzydzieści trzy, kochani. Tu mamy czterdzieści, czternaście, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, dwadzieścia jeden obok, siedemnaście obok, trzynaście nie ma i dziewiętnaście obok. No. Nie kupować dwunastek, proszę. Następna dwunastka, dziesięć razy kasa. I szukamy czternaście, szesnaście, dwadzieścia siedem i trzydzieści cztery. Gdzie te liczby? O, o, ale aż uciekło. siedemnaście, trzydzieści pięć obok, trzydzieści siedem, trzynaście obok, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem obok. Widzicie, co się dzieje? trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden i dwunastka. Bardzo śmieszne. Dobra, teraz żabka nieszczęścia, jak to mówią. Z numerem dwunastym, jeden, trzydzieści jeden, piętnaście i dziewięć. I szukamy. Tu mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć, czternaście oboczek, trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, piętnaście. O, mamy w żabce. Fajnie. Trójeczka, osiemnaście i ostatnia siódemka. A pod piętnastką mamy dziesięć złotych. Uuu, no to żaba zaszalała. Okej, bardzo się cieszę. Wspiera mnie R R, okej. No. Teraz mamy, kochani, magnetyczną piątkę, też z numerem dwunastym. I lecimy, szukamy pięć. Mamy sześć, dziewięć, jeden, trzy, siedem, trzy, siedem, osiem, cztery, no, a potrzebna nam piątka. cztery, dwa, siedem, dziewięć, jeden, jeden, sześć, cztery, dziewięć, dwa i dwa. No niestety, to nie jest mój dzień na zdrapki, kochani. Dobra. No tak można powiedzieć. Są dni, że są szczęśliwe. Zrobimy sobie teraz nową wersję ekstra linii. Też zostawiłam chyba pięć symboli. Linia się nie utworzyła. Szukamy lodów. Lody, lody, może się znajdą. Nie ma lodów. Kolejny symbol, słońce. Mamy słoneczko, ptaszek. Ptaszek jest, tu mamy. Mamy ptaszka. I tyle. Przedostatni symbol to to, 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 to diament. Też nie ma. I ostatni to korona. No, królowa jest jedna. Przegranych dwunastek. Dobra, tu mamy koronę. No i to tyle. Szkoda. L F H. Dwunastka, ale normalnie wstyd. Została nam jeszcze Big siedem siedem, też z numerem dwunastym. Może siódemeczki się posypią. I patrzymy. Cytryna, serce, worek, Ananas, a kochani, nominuję, bo bym zapomniała, naszą kochaną Natalcię, Natko Drapiemy. Także Natalko, wybierz swój szczęśliwy numerek, kwotę zdrapek, na jaką uważasz i nagraj nam, kochana, odcinek. Dobrze, a ja szukam. O, jest siódemka w Niulowej, proszę, proszę. No dobrze, bardzo się cieszę, że jedna siódemka jest. Arbuz, truskawka i złoto. I gra siódma, mamy bank, jabłko i winogrono. No i drugi rząd. Nie ma, mamy podkowę, cytryna, korona, serce, pik i garniec. Dalej banany, konieczynka i worek. Dalej pierścionek, ananas, garniec. Gra dwunasta, dzwonek, diament, podkowa. Gra trzynasta, wiśnia, banan, konieczynka i gra czternasta, bank, jabłko i wiśnia. No dobrze, ale mamy siódemeczkę, a pod nią <laughs> a pod nią mamy, kochani, trzydzieści złotych. No i ta zdrapka tak naprawdę uratowała nam super draping, bo zdrapki były na y, siedemdziesiąt jeden złotych. Mamy trzydzieści, no pięknie, dycha czterdzieści trzy złote. Połowa jest, no wstydu nie ma, mogło być lepiej, ale ja się cieszę. Fajnie ta siódemka dała. trzydzieści złotych. Myślałam, że będzie dycha. No, także kochani, zapraszam na kanał Natko Drapiemy. Tobie, Mateuszku, bardzo, bardzo dziękuję za nominację. No a Wam wszystkim życzę udanego dnia i do usłyszenia. Buziaczki, pa kochani.